W tym tygodniu kontynuujemy podczas Eucharystii lekturę z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. I dzisiaj w rozdziale trzecim Paweł porusza kolejną kwestię, kolejny problem. Mianowicie tej młodej wspólnocie została ogłoszona Ewangelia. Czym jest Ewangelia? Że Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel, stał się człowiekiem, umarł na krzyżu i zmartwychwstał. I to w Jezusie Chrystusie jest nasze zbawienie. Czyli dzięki Jego śmierci na krzyżu i zmartwychwstaniu ty i ja dostępujemy odpuszczenia naszych grzechów i możemy kiedyś w przyszłości pójść do nieba. Czyli zasługa, żeby pójść do zbawienia, jest po stronie Jezusa Chrystusa, nie po naszej. I teraz ci Galaci, którzy usłyszeli tą dobrą nowinę, uwierzyli w Jezusa Chrystusa, po pewnym czasie zaczynają mówić: to prawda, ale my musimy zrobić to i to. W tamtym kontekście chodziło o powrót do przepisów religii żydowskiej, że trzeba zachowywać takie albo inne przepisy, żeby się zbawić. A to nieprawda. To tak jak my byśmy chcieli dzisiaj mówić, że żeby się zbawić, to trzeba to i to. Nieprawda. Żeby się zbawić, my nie musimy chodzić do kościoła, żeby się zbawić. Jest inną rzeczą, że człowiek, który uwierzy w Jezusa Chrystusa, chce chodzić do kościoła. Ale to jest inna mentalność, inna logika. I myślę, że ważne jest też dla nas, żebyśmy o tym pamiętali, że my nie zbawiamy się dlatego, na przykład tak jak wy, że codziennie jesteście w kościele, co jest rzeczą cudowną, być codziennie na Eucharystii. Ale my nie zbawiamy się dlatego, że właśnie zasługujemy sobie u Pana Boga przez nasze na przykład codzienne modlitwy, przez codzienną obecność na Eucharystii, może przez jakieś dobre uczynki albo jałmużnę, czy przez dobre życie, kiedy przestrzegamy przykazań. Nie. Możemy dostąpić zbawienia tylko z jednego powodu.
Z powodu miłości Boga do nas, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa dla nas. To jest jedyny powód, dzięki któremu my dostępujemy zbawienia. I dlatego zbawienie jest za darmo. Jako konsekwencja z naszej strony oczywiście przychodzi to pragnienie, no to ja chcę być na Eucharystii. Ja chcę się modlić codziennie. Pragnę przestrzegać 10 przykazań, bo to jest rzecz cudowna, móc przestrzegać 10 przykazań. Pragnę pomagać drugiemu człowiekowi, modlić się, ale to właśnie wszystko jest z wdzięczności, jako podziękowanie. A zbawienie otrzymujemy za darmo. To jest ważne, żebyśmy sobie to od czasu do czasu przypominali, bo myślę, że również w naszym życiu może być tak, że myśmy kiedyś właśnie usłyszeli o zbawieniu, uwierzyliśmy w nie, ale później z biegiem czasu właśnie może też rodzić się w nas taka mentalność, oj, że tutaj jest coś do zrobienia. Oczywiście jako grzesznicy jesteśmy zaproszeni, aby zapierać się samych siebie, aby czynić pokutę. To nie jest tak teraz, że ja teraz robię sobie wszystko, co chcę. Święty Augustyn mówił, kochaj i rób, co chcesz. I my też właśnie chcemy wierzyć w Jezusa Chrystusa i wtedy przychodzi łaska przestrzegania przykazań. Ale dostępujemy zbawienia za darmo dzięki naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Myślę, że taka świadomość może też przynosić w życie każdego z nas swego rodzaju właśnie taką wolność i wdzięczność Panu Bogu, że my właśnie w nadziei już jesteśmy zbawieni. Oczywiście życie jest zmaganiem, życie jest walką. Widzimy różne trudności, widzimy w naszym życiu, myślę w życiu naszych najbliższych, ale właśnie żeby iść cały czas w tym kluczu. Jestem zbawiony dzięki Jezusowi, dzięki Jego miłości. Dlaczego to jest ważne? Bo my, będąc grzesznikami, nie dorastamy zawsze do zbawienia. Choćbyśmy się nie wiem jak starali, myślę, że to mamy to doświadczenie, to koniec końców my również upadamy, grzeszymy. Dlatego mamy spowiedź, dlatego możemy oddawać Panu Bogu nasze grzechy, które nam przebacza. Ale jak dużo byśmy mieli tych dobrych pragnień, to koniec końców zawsze jesteśmy grzesznikami. Ale właśnie Pan Bóg nas zbawia, nie dlatego, że jesteśmy doskonali, bo nie jesteśmy, ale dlatego, że Bóg nas kocha jako grzeszników, że Bóg nas kocha jako swoje dzieci.
Życzę Wam i sobie tej wiary, właśnie tego przekonania, że nasze zbawienie jest za darmo i dziękujemy i otrzymujemy je właśnie za darmo od Boga jako grzesznicy i otrzymujemy ten dar od Boga, który jest miłością. Amen.